Radny pan Krzysztof Trzciński.
Radni gminy Rozogi wybrali nowego przewodniczącego rady. Wybory były potrzebne, bo dotychczasowy przewodniczący Krzysztof Trzciński złożył rezygnację. Pytany o powody, mówił o sprawach osobistych. Jak udało nam się ustalić, decyzja przewodniczącego to efekt toczącego się postępowania karnego, które dotyczy jego działalności gospodarczej.
Nie musiałem rezygnować, ale uważałem, że, że to będzie bardzo dobre dla, dla pracy Rady Gminy, żeby moje tam sprawy prywatne nie miały jakiegoś wpływu na pracę Rady.
Trzciński nadal będzie gminnym radnym. Wybory nowego przewodniczącego rady odbyły się w piątek dwudziestego ósmego sierpnia. W specjalnie zwołanej w tym celu sesji wzięło udział czternastu radnych. Po wybraniu komisji skrutacyjnej zaczęto zgłaszać kandydatów do funkcji przewodniczącego. Zgłoszono dwóch: Grzegorza Kaczmarczyka oraz Macieja Sypiańskiego. Kaczmarczyk do tej funkcji kandydował już drugi raz. Systematycznie zgłaszają go radni, którzy są w opozycji do wójta gminy Rozogi.
Ja uważam osobiście, że jest to osoba, która posiada ogromną wiedzę, ogromne zaangażowanie i taką chęć naprawdę taką do działania. Porusza naprawdę wiele spraw, które są problemem w naszej gminie. Oczywiście e, zwraca uwagę nie tylko na te pozytywy, tak, których no, łatwo jest się dopatrzeć, ale również na te sprawy negatywne, tak, które no nie, nie, nie oszukujmy się, ale są bardzo ważne, tak, do prawidłowego funkcjonowania naszej gminy.
Niespodzianki jednak nie było. Stosunkiem głosów dziesięć do czterech tajne wybory wygrał Maciej Sypiański, radny z Wilamowa, który kandydował do Rady z Komitetu Wyborczego obecnego wójta Wspólnoty Samorządowej Gminy Rozogi.
Myślę, że mamy wspaniały klub i wspaniałych radnych w naszym klubie, którzy mi w tym pomogą i myślę, że e, tak jak powiedziałem, że pomogą mi, w tym, w, pomogą mi kierować e, pracami obrad Rady. Na pewno nie będzie łatwo, e, bo przewodniczący jest już e, zobligowany do e, prowadzenia e, narad, e, trzymania dyscypliny, porządku, pilnowania głosowania, ale myślę, że z pomocą <coughs> moich koleżanek i kolegów radnych z klubu mi się uda to przeprowadzić.
Czy zmiana w połowie kadencji przewodniczącego Rady Gminy może zakłóci pracę Rady i Urzędu? Takiego zagrożenia nie widzi wójt Zbigniew Kudrzycki.
Myślę, że w tym przypadku ta zmiana się nie odbije na, negatywnie na pracach radnych czy rady, z tego względu, że zarówno jeden, jak i przewodniczący, jak i drugi przewodniczący to są samorządowcy, którzy byli, w, uczestniczyli w pracach samorządu, mają doświadczenie i myślę, że nowy przewodniczący sobie też dobrze poradzi, tak jak poprzedni.
Po ogłoszeniu wyników wyborów nowy przewodniczący odebrał gratulacje od radnych, a następnie zakończył posiedzenie Rady.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.